Nasza pielgrzymka dochodzi dzisiaj do miejscowości Nowa Brzeźnica, ciekawego miejsca, w którym nie tylko znajduje się piękny gotycki kościół, w którym ochrzczony został Jan Długosz, nasz znany kronikarz polski, ale również, że te tereny przed wiekami otrzymali w posiadanie Tatarzy krymscy, którzy tutaj się osiedlili. Do dzisiaj jeszcze niektóre pola mają kształt półksiężyca. Pielgrzymi zbliżają się ze śpiewem, z entuzjazmem. Podejdziemy troszeczkę bliżej, żeby może ich słyszeć. A jutro, ostatni dzień naszej pielgrzymki, zmierzamy do Częstochowy, wstając wcześnie rano o 5:15, ruszając w drogę.
Nasze życie, nasza świętość i imiona. Nasze życie, nasza świętość i imiona.
Serdecznie Was pozdrawiamy, życzę wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Hej, hej, z Bogiem.